Wyobraź sobie, że proponuję Ci dwie opcje. Opcja pierwsza, dostajesz sto tysięcy złotych jednorazowo. Pieniądze wpływają na Twoje konto, możesz je wydać, zainwestować, zrobić z nimi co chcesz. Opcja numer dwa. Nie dostajesz nic, zero złotych, puste konto. Którą opcję wybierasz? Ha, oczywiste, prawda? Każdy rozsądny człowiek wybrałby opcję pierwszą. A teraz wyobraź sobie, że dodaję jeden szczegół do tej układanki. W opcji numer jeden dostajesz sto tysięcy złotych, ale to wszystko, co kiedykolwiek dostaniesz z tego źródła. W opcji numer dwa nie dostajesz teraz nic, ale tworzysz system, który będzie generował dla Ciebie pięć tysięcy złotych miesięcznie przez resztę Twojego życia, bez Twojego udziału. I co? Nagle wybór już nie jest taki oczywisty, prawda? To jest właśnie sedno zmiany perspektywy, o której dziś będziemy mówić. Przejście od myślenia o jednorazowych zarobkach do budowania systemów generujących dochody pasywne. Cześć, z tej strony Emin Akdogan. W pierwszej części naszego materiału zobaczyliśmy, jak ograniczające może być myślenie ludzi, które często wynoszą z domu, ze szkoły, czy po prostu przesiąkając swoimi znajomymi. Pokazałem Ci, jak większość ludzi zamienia swój czas na pieniądze, budując system, który wymaga od nich ciągłej, nieustannej pracy przez całe życie. Zadaliśmy sobie cztery kluczowe pytania, które obnażyły prawdę o tradycyjnym modelu pracy. W tej części jednak chcę pójść o krok dalej i pokazać Ci konkretną alternatywę. Chcę, żebyś zrozumiał fundamentalną różnicę pomiędzy pracą za pieniądze a budowaniem systemów, które generują pieniądze. Ta różnica może dosłownie zmienić Twoje życie. Zacznijmy od jednego krótkiego zdania, które powinno stać się Twoją nową mantrą. Jeśli myślisz o swojej wypłacie, jesteś w małej skali. Jeśli myślisz o tworzeniu wartości dla innych, wchodzisz w skalę globalną. W ciągu następnych kilkunastu minut pokażę Ci dwie potężne metafory, naprawdę potężne, które na zawsze zmienią sposób, w jaki myślisz o zarabianiu pieniędzy. Pierwsza dotyczy wędkarza i głodującego plemienia. Druga chodnika wartego fortunę. Jeśli jesteś gotów otworzyć umysł na nowe możliwości, jeśli chcesz wyrwać się z klatki tradycyjnego myślenia, ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Zaczynajmy więc. Teraz powiem Ci pierwszą metaforę. Wyobraź sobie, że trafiasz do miejsca na świecie, w którym panuje głód. Ale płynie tam rzeka, jest jeziorka, czyli są jakieś zasoby. Co robisz? Tworzysz sobie wędkę, bierzesz bambus, kawałek materiału, sznurek, jakiś haczyk z drutu, bierzesz robaczka i zaczynasz łowić. No i to działa pięknie, masz ryby, ale czy tym sposobem rozwiążesz problem głodu? No nie. Możesz wyżywić jedynie siebie, może kilka osób, ale nie skalujesz tego rozwiązania. W tradycyjnym modelu pracy robisz dokładnie to samo. Łowisz ryby tylko dla siebie. Dostajesz wynagrodzenie proporcjonalnie do Twojego osobistego wysiłku.
Jesteś ograniczony przez czas, który masz w ciągu dnia i przez swoją fizyczną wytrzymałość. A teraz wyobraź sobie, że tworzysz więcej wędek. Zaczynasz uczyć ludzi, jak z nich korzystać, dając im wartość. Uwalniasz ich tym samym od głodu. I teraz na przykład ustalacie zasady. Każdy, kto łowi ryby, za pięć złowionych ryb musi ci jedną oddać. I załóżmy, że w tej transakcji zawsze jest to realizowane. Co się dzieje w efekcie? Masz ryby, nawet jeśli w pewnym momencie przestajesz łowić. Masz sieć ludzi, masz zespół ludzi, którzy działają samodzielnie. Masz rozwiązany problem wielu ludzi i masz czas, bo twoje wyniki już nie zależą tylko i wyłącznie od twojej pracy. Pamiętam, jak tłumaczyłem tę koncepcję jednej osobie z mojego zespołu. Na początku kompletnie nie rozumiała tego, o co mi chodzi. Ciągle mi powtarzała, ale dlaczego ja mam uczyć innych? Przecież wtedy będę miała konkurencję. Nie wiedziała wartości w skalowaniu poprzez uczenie innych. Dopiero gdy zobaczyła pierwsze efekty, jak jej struktura zaczęła przynosić przychód, nawet gdy ona była na wakacjach, zrozumiała potęgę tego modelu. Analogiczne myślenie jest właśnie w marketingu sieciowym. I właśnie na tym polega myślenie o biznesie, w szczególności biznesie marketingu sieciowego. Jeśli działasz sam, to tylko ty pracujesz. Jeśli angażujesz innych, zyskujesz czas, skalę i wolność. Na przykład, jeśli zaangażujesz cztery osoby plus ty jako piąta osoba, każdy z was pracuje przykładowo osiem godzin tygodniowo, okej, to niewiele, ale razem w ciągu jednego dnia osiągacie naprawdę spore wyniki, na które sam potrzebowałbyś dużo więcej czasu. Po roku pracy masz tyle rezultatów, co po pięciu latach pracy indywidualnej. To naprawdę proste, ale zwróć uwagę, że właśnie to jest dźwignia czasu. To jest inteligentny sposób budowania biznesu. I wiesz co? Widziałem to wielokrotnie w praktyce. Kiedyś miałem takiego partnera w biznesie, takiego podopiecznego, który naprawdę w pojedynkę był w stanie generować imponujące wyniki, ale przez to, że cały czas pracował w pojedynkę, szybko się wypalił. Z kolei inna osoba, która od początku skupiła się na budowaniu zespołu, dziś ma strukturę kilku tysięcy osób i dochód pasywny, który pozwala jej żyć na bardzo wysokim poziomie, spędzając zaledwie kilka godzin tygodniowo na nadzorowaniu swojego biznesu. Dlatego apeluję, zmień myślenie z zarabiania tylko dla siebie na budowanie wartości dla innych. Z pracy lokalnej, jednostkowej na skalowanie globalne. Ucz innych łowić ryby i weź z tego procent dla siebie. To jest właśnie model marketingu sieciowego w najlepszym wydaniu. No, to jest w końcu moment, na który najbardziej czekałem w całym tym materiale. Przyszedł czas na kolejną metaforę. To będzie taki przykład, który setki razy wykorzystywałem w rozmowach biznesowych, gdy chciałem pokazać ludziom, na czym naprawdę polega skalowalny biznes i jak zmienia myślenie, gdy tylko otworzysz na nie głowę.
Ta historia otworzyła oczy wielu osobom, z którymi pracowałem. To przykład, który w prosty sposób pokazuje różnicę między myśleniem o jednorazowym zarobku, a budowaniem systemu pasywnego dochodu. Wyobraź sobie dwa zadania. Ta sama praca, inne wynagrodzenie. Zadam Ci pytanie, przemyśl je i odpowiedz szczerze, intuicyjnie, bez głębszych analiz, dobra? Zadanie jest następujące. Zbuduj jeden kilometr chodnika z kostki brukowej. Masz już wyznaczony teren, masz wykonać to zadanie dokładnie w takiej samej formie w obu wariantach. I teraz uwaga. Opcja pierwsza. Poświęcasz na tę pracę swój czas. Wkładasz w to swoją energię i swoje zaangażowanie. Plusem jest, że za to wszystko otrzymujesz sto tysięcy złotych prowizji. No i teraz opcja druga. Również poświęcasz czas i również wkładasz energię i zaangażowanie. Minusem jednak jest to, że nie dostajesz ani złotówki. I teraz pytanie, którą opcję wybierasz? sto tysięcy złotych czy zero złotych? Większość ludzi mówi od razu oczywiście, że opcja numer jeden. I masz rację, ale teraz posłuchaj. W tej drugiej opcji okazuje się, że ten chodnik jest twój. To ty jesteś właścicielem chodnika. Pamiętam, jak przedstawiałem tę metaforę na jednym ze swoich szkoleń. Wtedy, kiedy to omówiłem, w pewnym momencie w sali zapadła taka cisza, bo ludzie doświadczyli tak zwanego kliku. Oni zrozumieli ten przykład dogłębnie, rozumiejąc opcję pierwszą i drugą. Widziałem, jak w ich oczach pojawia się zrozumienie, że właśnie ta jednorazowa wypłata to nie wszystko. Teraz okazuje się, że ten chodnik znajduje się w strategicznym miejscu, przez które ludzie codziennie chodzą. I za każdym razem, gdy chcą przejść, płacą jedną złotówkę. Nie mogą przejść inaczej, tylko twoim chodnikiem. Nie mogą tego obejść, muszą przejść przez twój teren. To jak prywatna autostrada, analogia do autostrady A dwa w Polsce. Większość ludzi w tym miejscu zaczyna rozumieć, o co chodzi. To fundamentalna różnica między jednorazowym wynagrodzeniem a posiadaniem aktywów generujących przychód pasywny. Z początku włożyłeś czas, energię, środki, zbudowałeś coś wartościowego, ale potem nie musisz już nic robić. Ludzie chodzą, płacą i robią to dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, a ty? Możesz spać, być na wakacjach, odpoczywać z rodziną, robić inne rzeczy, a pieniądze dalej wpływają na twoje konto. Spotkałem kiedyś osobę, która zbudowała swój chodnik, system generujący przychód pasywny i opowiadała mi, jak dziwnie się czuła, gdy po raz pierwszy odebrała znaczący przelew, będąc na urlopie. Nie mogła uwierzyć w to, że pieniądze przyszły, pomimo tego, że ona w danym tamtym momencie nie wykonała żadnej pracy.
To był dla niej wtedy bardzo przełomowy moment, który zmienił jej podejście do zarabiania na zawsze. I właśnie to pokazuje różnicę między pracą na wypłatę a budowaniem wartości, która zarabia dla Ciebie. To pokazuje esencję marketingu sieciowego. Uczysz ludzi, jak zarabiać, pomagasz im żyć lepiej, a potem bierzesz procent z efektów ich pracy i masz dochód niezależny od Twojej obecności. Chyba nie muszę mówić nazwiska osoby, która jest właścicielem autostrady A dwa. Już nie żyje, a jego rodzina nadal zarabia pieniądze, bo zbudował coś, co ma wartość i skaluje się bez niego. To właśnie pokazuje potęgę myślenia systemowego. Kiedy budujesz coś, co ma wartość dla innych i co może działać bez Twojego bezpośredniego udziału, tworzysz prawdziwy biznes, a nie tylko pracę. Widziałem w swoim życiu wiele osób, które osiągnęły wysoki poziom dochodu z pracy na etacie, ale były kompletnie uzależnione od swojego stanowiska. Wystarczyła choroba, zmiana w firmie czy trudny okres w gospodarce i nagle zostawały z niczym. Z drugiej strony ci, którzy zbudowali swój chodnik, system pasywnego dochodu, mogli przetrwać nawet najtrudniejsze czasy bez większego stresu. Niech ten przykład z chodnikiem i autostradą zainspiruje Cię do zmiany myślenia, otworzy Ci oczy i sprawi, że zaczniesz patrzeć z perspektywy drona szeroko, wysoko, z dystansu. Bo to właśnie w takim myśleniu rodzą się prawdziwe biznesy, wolność i skalowalne dochody. Nie bój się budować swojego chodnika, nawet jeśli na początku nie ma za to prowizji. Później może być to Twoja żyła złota. Zbuduj raz i zarabiaj całe życie. Na zakończenie tego materiału chciałbym zebrać najważniejsze punkty z tego, o czym opowiadałem. Po pierwsze, zmień perspektywę z pracy za pieniądze na tworzenie wartości generującej pieniądze. Po drugie, przestań wymieniać swój czas jeden do jeden za wynagrodzenie. Po trzecie, zacznij budować systemy, które działają nawet wtedy, gdy Ty nie pracujesz. Po czwarte, uwolnij się od mentalności ptaka w klatce, który nie wie, że można latać. I po piąte, zadaj sobie fundamentalne pytanie. Czy chcesz pracy, czy chcesz pieniędzy? Marketing sieciowy daje Ci narzędzia, by zbudować system, w którym pomagasz innym osiągać cele, tworzysz wartości dla wielu osób jednocześnie, budujesz dźwignię czasu i skali i ostatecznie zyskujesz wolność finansową i czasową. Jeśli ten materiał rezonuje z Tobą, jeśli czujesz, że tkwisz w klatce tradycyjnego myślenia o pracy i zarabianiu, to jest czas na działanie. Nie chodzi o to, byś od razu rzucił wszystko i zaczął od nowa. Chodzi o stopniowe budowanie swojego chodnika, równoległe do tego, co robisz teraz na co dzień. Czy jesteś w takim razie gotów wyjść poza schemat? Czy jesteś gotów budować wartość, a nie tylko sprzedawać swój czas? Jeśli Twoja odpowiedź brzmi tak, to skontaktuj się ze mną. Pokażę Ci, jak konkretnie możesz zacząć budować swój system pasywnego dochodu. Bardzo dziękuję Ci za uwagę i pamiętaj, możesz żyć inaczej.